Dobra, słuchajcie, lecimy dalej. <clears throat> Schodzimy w dół. I tak, mamy wymienić osłonę przegubu. Ja już sobie tu trochę porozkręcałem, majster posprzątał, bo się trochę trzeba, no. To i tak pójdzie do czyszczenia. E, osłona przegubu e, wewnętrznego, tak? Czyli tego, co jest na skrzyni. E, czyli tak, nie rozpinałem tamtej strony, wykręciłem te wszystkie śruby. Oj, majster. O, on jest tutaj założony. O tak, tak. Wszystkie śrubki. Ja je zawsze podgrzewam troszkę, bo one są e, na tego splina wewnętrznego i lubi się tu obkręcić, a one przeważnie są klejone, dlatego ja je zawsze podgrzewam troszkę i wtedy ładnie to wszystko wychodzi. E, gumę tam mamy już rozciętą, bo i tak jest zepsuta. I teraz tak, to sobie cofniemy do tyłu. Nic się z tym nie powinno wydarzyć. To już widzicie. Tu powinna być zawleczka. No jest. Jest zawleczka. Weź ją ściąg. Weź ją ściąg, tak żeby jej nie zgubić. O kurczę, to nie te. Nie te kleszcze. Ale może się uda. O, idzie. Mamy zawleczkę. Pojemnik muszę sobie tu przynieść. I teraz przegub powinien nam tu wyjść. Trzeba będzie mu troszkę pomóc. Stałbyś od tamtej strony. Majsterni pozamiatałeś tu. Kilka uderzeń z tamtej strony i to ładnie zeszło. Włożymy to tak, jak było. Czyli w tą stronę. O. No dobra, czyścimy to. Zakładamy gumę. E, przegub idę wyczyścić, wymyć, wysmarować. E, i, i co? To starą gumę zdemontować i lecimy dalej.
Dobra, jestem z powrotem, wszystko jest na miejscu. E, czyli tak, najpierw guma. Założyłem sobie opaskę na nią. Naładowane smaru. Przegub wraca na swoje miejsce tak jak był. Pomożemy mu trochę. Troszkę mu pomożemy. Wszedł. E, teraz tak. Zabezpieczenie widzę, że jest nowe. O, ładnie wskoczyło. Gdzie jest ten mój śrubowkręcik? Tak, zabezpieczenie wskoczyło. Dobra. Ja przesunąłem główkę za daleko. O, ładnie. Wszystko tak jak trzeba. Teraz tak. Wyciągamy tą gumeczkę. Cyk, cyryk. Do pudełka.
Yy, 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 yy. I tu gdzieś była nowa gumeczka. Nie bardzo. Widzicie, jak to robią? Ona tu nie będzie nic trzymać. Zobaczcie. Jaka ta jest gruba, a jaka ta jest cienka. Lipa. Zostawiamy starą. Miejmy nadzieję, że to będzie jeszcze trzymać. A jak nie, jeszcze mam pomysł tu dać dirko. Ta na pewno nie będzie trzymać. Zostawimy starą. Zobaczymy, co się będzie działo. Jak będzie coś wyciekać, to przesmarujemy tu dirko. Raczej nie powinno. To nie jeździ na rajdach. Jest to samo. Niby to samo. Mhm. Niby to samo, a nie to samo. Źle jest zrobione. To całkowicie jest źle zrobione. Widzicie to? Tu wychodzi i jest zagięte. To jest w ogóle proste. Dobra. Wyczyścimy stare. No tak to jest, jak się kupuje części po internetach. Mhm. No i później nic nie pasuje. Myślę, że ta stara jeszcze pokrywka posłuży, bo ona jest dobra. Nic jej się nie dzieje.
O. O, troszkę postukamy. No i ładnie. Graj bucz. A nie tamto dziadostwo. Dobra. No i to sobie docisną śrubki. I będzie gitara. Dobra, idę umyć śruby. To wkładamy tam z powrotem. Tak jak było. Ono sobie tutaj powinno wleść. O. Cyk fuch. Trzeba to ustawić. I będziemy to skręcać. I co, mały update'ik. Osłona jest, przegubu jest już złożona. Na opaskach ładnie zaciśnięte, śruby poskręcane na kleju. I co dalej? Tarcze, klocki, osłona. Wszystko wymienione, ładnie się to wszystko kręci. Nic się nie zapieka. E, także, także lecimy dalej. Teraz tył. Z tyłu będziemy robić... E, co będziemy robić z tyłu? Najpierw sobie zawieszenie złożę. E, z tyłu też hamulce. Ręczny trzeba zrobić. Raczej tłoczki do wymiany. Mamy tłoczki. Także lecimy dalej.